Dobra, to teraz tak. Czy ktoś z was, nie wiem, oberwał po kewlarze? Dobra, ale do strefy najpierw, bo to jest czwarty na piątą.
Widzicie, jak rozstawieni są? I to chyba jedna ekipa.
To, no musimy się tutaj wbić zaraz.
No tutaj, zobaczcie, ja tutaj zaraz będę schowany.
Ten, co jest teraz oznaczony, pretenduje do bycia odstrzelonym, bo się nie rusza prawie.
Tylko weźcie się może wpierw faktycznie dostańcie
On leży, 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 leży.
do strefy, bo to tak słabo.
Biegnie tu.
W twoją stronę?
Jest.
Nie.
Musiałem, położył się. To teraz powinniście mieć ciszę w tym sensie, że będą patrzeć na mnie.
A, właśnie.
I jadą z rozwalonym kółkiem.
Co się dzieje?
Wzięli
Zatrzymali się.
tam gdzieś, no zgasili silnik tam dalej. Lunetą ich ogarniesz? Może?
Ja.
Dzieło?
Co to kurwa? Ale obrywałem.
Tam, przy drzewku. Dostał w... Aha, pojechałeś go.
Tak, jeden neutral poszedł.
Dobra, to ja spróbuję im granat rzucić.
Oznaczony?
Okej.
Kroki! Z tej strony.
Ja pierdzielę.
Mista?
Tak.
Chłop, co porobił?
Stój. Cała trójka. To był od nich. Stój!
Zapomniałem, zapomniałem, dzięki. Kevlar mi rozwalił.
Spoko, na mnie nie musisz się drzeć.
No ale już będę miał... No to słuchajcie, prezent od firmy.
Zabrałem.
Ja pierdzielę, co za menda.
No to chodź tutaj, Zazelu. Jak on jest taka menda, łap. Miałem 3.
Dziękuję.
<laughs>
Kurwa, ja tego karacha wywalę i będę po prostu miał lornetkę i kałacha.
No powoli strefa na to pozwala.
Uwaga, bo tutaj mogą być ludziki.
Tak, bo jest strzały, więc...
Otwarte drzwi w tamtym, więc...
Tu coś leży? Jo. Czy to jest... Gościu tu w krzakach leży, zobaczcie.
No to czekaj, M24 i zobaczę.
Przy płocie.
No dobra, ale nie mam jak mu jebnąć.
No to nejda.
Nie mam najdów, zużyłem na tamtych.
Ja rzucam.
Nie ma za co. Będzie raport.
Jeszcze jeden tutaj był, nie? Tam dalej.
Tu leży, też w trawie.
Poszło insta, czy nie?
Nie powaliłem go. Aha, to...
Ja powaliłem.
Ja pierdolę, jakie kamperskie mędy, nie?
Tam przy skale.
U, AWM-ka.
Tu kogoś bliżej nie było jeszcze? Jest bliżej.
A tutaj przy skałce.
O. Tak, po lewej.
Chyba zamordowałem go skutecznie.
Tego przy skałce leci.
A tego bliżej?
Tego przy skałce tylko.
No to kroki. Inny kąt.
Za domkiem się ktoś skradł.
Wow. Trzech kolesi.
Aha. Jeden ma MK12 i w nas tłukł.
Za tymi skałkami nikogo nie ma?
Tam jest, biegnie.
Tu jeszcze wydaje mi się, że jeden powinien być. Tak? Kroki.
Wyleczyć cię Zazelu?
Już się leczę.
Okej.
Tu typ leży w krzaku.
Okej. Pozostał jeden.
Oznaczony.
Słuchaj, defibrylator ktoś ma.
To chyba on właśnie miał.
4 kile, 2 asysty.